Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w te poniedziałkowe popołudnie. Przedstawiam Wam po raz kolejny, kolejny dzień z rzędu podsumowanie odnośnie niedzielnych wydarzeń z PKO BP Ekstraklasą. Omówimy sobie wszystkie spotkania krok po kroku. Spotkanie Zagłębia Lubin z Pogonią Szczecin, spotkanie Piasta Gliwice ze Śląskiem Wrocław oraz spotkanie Korony Kielce z Legią Warszawa. Na te wszystkie spotkania popatrzymy i ocenimy całokształt tych pojedynków. Zapraszam Was na materiał. Przejdziemy na początku do spotkania, które rozpoczęło nam niedzielne zmagania w ramach PKO BP Ekstraklasy. Zagłębie Lubin na własnym stadionie podjęło drużynę Portowców, podjęło drużynę Pogoni Szczecin. Mecz ten zakończył się remisowym rezultatem 2-2 po bramkach Tomasza Pieńko oraz Kurminowskiego z rzutu karnego oraz po bramkach dla drużyny ze Szczecina, a na tą listę strzelców w drużynie Portowców wpisali się Etymis Kuluris oraz Paryzek. Naprawdę ciekawie oglądało się to spotkanie. Otwarta piłka, która była widoczna w obrazie obu drużyn, ponieważ zarówno Zagłębie, jak i Pogoń Szczecin naprawdę pokazywali ofensywną, otwartą i świetną piłkę. Pierwsze 30 minut było zdecydowanie punktem kulminacyjnym tego pojedynku, ponieważ wtedy w czasie tych 30 minut padły aż 3 bramki. W 17 minucie strzelił Kuluris na 0-1 dla Pogoni Szczecin. Potem już 2 minuty później było 1-1 po bramce Tomasza Pieńka i w 28 minucie gola na 2-1 strzelił Kurminowski z rzutu karnego. I ostatni gol, jakiego byliśmy świadkami w tym starciu, to gol Paryska na 2-2. Nie spodziewałem się mimo wszystko, że Zagłębie Lubin postawi aż tak wysoko poprzeczkę u siebie na stadionie. Pogoń Szczecin, która wydawała się być rozpędzona po pewnym zwycięstwie nad Koroną Kielce, do której później przejdziemy wynikiem 3-0. Nie spodziewałem się, że Pogoń nie poradzi sobie aż tak, żeby odnieść tutaj zwycięstwo z Zagłębiem Lubin. Naprawdę Zagłębie pod wodzą Waldemara Fornalika pokazało, że potrafi grać w piłkę i potrafi naprawdę świetnie grać w tą piłkę, ponieważ pięknie oglądało się całokształt tego pojedynku. Naprawdę te wrzutki, te próby strzałów z dystansu, naprawdę napawa to dużym optymizmem i przede wszystkim jest to miłe dla oka.
Zagłębie Lublin 2, Pogoń Szczecin 2. Te spotkanie można nazwać naprawdę kolejnym gradobiciem i workiem, który został rozpruty z bramkami. Nie jest to mecz porównywalny do spotkania Radomiaka Radom z Jagiellonią Białystok, aczkolwiek również był to naprawdę spektakl fenomenalnej piłki i takie mecze tylko chce się oglądać. Przechodzimy dalej do starcia w Gliwicach. Przechodzimy do starcia pomiędzy Piastem Gliwice a Śląskiem Wrocław. Tutaj z kolei Piast Gliwice pokazał, że dzisiaj to on był drużyną lepszą, dynamiczniejszą i że tempo gry, które narzucił Piast, było po prostu nie do zatrzymania dla Śląska, który wydawał się być naprawdę pogubiony. 2-0 wygrywa drużyna Piasta Gliwice po bramkach Arkadiusza Pyrki oraz Ameyawa. Naprawdę Piast pokazał, że swoją dynamiką, zwinnością piłkarzy w poszczególnych sektorach boiska i indywidualnością, która również się tutaj przejawiała, zdominowała Śląsk Wrocław, a z kolei Śląsk nie pokazywał niemalże nic. Brak dokładności w kwestii podań. Te podania prostopadłe, którymi cechowała się drużyna z Wrocławia, tutaj również nie skutkowały. Cały czas była ta piłka zagrywana za mocno, gdzieś niedokładnie i nie mogli znaleźć takiego złotego środka piłkarze z Dolnego Śląska, aby powalczyć o remis chociaż z drużyną z Gliwic. Naprawdę występ Piasta Gliwice przeogromnie mnie zaskoczył. Spodziewałem się mimo wszystko, że po remisie Śląska Wrocław z Lechią Gdańsk wynikiem 1-1 na Tarczyńskiej Arena, że oni mimo wszystko będą tutaj faworytem do zwycięstwa w tym spotkaniu. Piast okazał się drużyną lepszą i bez dwóch zdań to zwycięstwo jest jak najbardziej zasłużone. Trzeba to powiedzieć jasno i klarownie. Piast Gliwice, pomimo tego, że naprawdę swój blok defensywny prowadził dobrze, prowadził szczelnie, że piłkarzom Śląska, jak widać po samym rezultacie, ciężko było się przez niego przedostać. Jednak chciałbym zauważyć, że tutaj wcale tak mało miejsca Śląsk nie miał, ponieważ naprawdę w przypadku gdzieś gry na skrzydło Śląsk mógł naprawdę podziałać, mógł naprawdę zagrozić bramce Piasta Gliwice, ponieważ wyglądało to nieciekawie, że pomimo wielu korytarzy, wiele wolnej przestrzeni miała drużyna Jacka Magiery, oni nie potrafili tego w tym meczu wykorzystać i tak jak wspomniałem, jak najbardziej Piast zasłużył na to zwycięstwo. Bez dwóch zdań tutaj Śląsk musi troszeczkę popracować właśnie nad tym, żeby Przede wszystkim wykorzystywać tyle wolnego miejsca, bo naprawdę miał Śląsk go dzisiaj sporo, ale tego drużyna Jacka Magiery nie wykorzystała. Ostatecznie Piast Gliwice 2, Śląsk Wrocław 0. Piast mknie dobrą drogą na następną kolejkę i na cały sezon, który nas w przyszłości czeka. I przyszedł czas na ostatnie niedzielne starcie w ramach drugiej kolejki PKO BP Ekstraklasy na Suzuki Arenie, na której miałem przyjemność być. Tu znajduje się akredytacja z poprzedniego sezonu na mecz Korony Kielce z Piastem Gliwice. Jednak w tą niedzielę Korona na własnym obiekcie zmierzyła się z Legią Warszawa. Legia Warszawa z niewielką przewagą, ale z przewagą wygrywa 0-1 na wyjeździe w drugiej kolejce PKO BP Ekstraklasy po bramce Luquinhasa, po naprawdę świetnym wykończeniu po wrzutce. Kapitalne trafienie Luquinhasa, pięknie się na to patrzyło, absolutnie. Jednak porównując to przede wszystkim do meczu z Carlton w ramach rundy kwalifikacyjnej do Ligi Konferencji Europy, no tam mieliśmy istną burzę, istny worek, który został absolutnie rozpruty. Totalny pogrom Legii Warszawa, 6-0 wygrała drużyna Gonzalo Feio. Jednak tutaj zdawkowe zwycięstwo. Owszem, zwycięstwo i one daje 3 punkty i Legia nadal zostaje bez remisu, bez porażki, 6 oczek na koncie drużyny wojskowych. Natomiast porównując to właśnie do spotkania z walijską ekipą, trzeba powiedzieć jasno, to nie była ta Legia, którą mogliśmy oglądać właśnie przy ulicy Łazienkowskiej, gdzie Legia wygrywała właśnie tym pogromem w ramach eliminacji do Ligi Konferencji Europy. Owszem, jest tutaj przewaga w kontekście statystycznym, 55% posiadania piłki w wykonaniu Legii Warszawa, 45% po stronie Korony Kielce. Korona Kielce nie miała żadnego strzału celnego. Był jeden strzał, który wylądował na poprzeczce, ale ostatecznie on również został zaliczony jako strzał niecelny i tych strzałów niecelnych było 7, ponieważ tyle właśnie strzałów Korona oddała. Żaden nie znalazł drogi do bramki, żaden nie leciał nawet w światło bramki. W przypadku Legii Warszawa 10 strzałów, 2 celne, z czego ten jeden Luquinhasa zakończył się golem. Bardzo ciekawie wyglądała ta sytuacja bramkowa, po której padła bramka na 0-1 dla drużyny z Warszawy. Świetne podanie na lewe skrzydło, Vinagre Bardzo ładnie dośrodkował wprost na nogę Luquinhasa, a ten po długim słupku umieścił piłkę w siatce i dzięki temu trafieniu Legia dalej pozostaje niepokonana, dalej po dwóch kolejkach jest z pełnym dorobkiem i mamy nadzieję, że obraz taki, jaki widzieliśmy w spotkaniu eliminacji do Ligi Konferencji, będziemy mogli ujrzeć już przy, mamy nadzieję, pełnych trybunach w meczu Legii Warszawa z Piastem Gliwice, bo to jest następny przystanek Legii w tegorocznym sezonie PKO BP Ekstraklasy, gdzie Piast Gliwice, który wygrał ze Śląskiem Wrocław 2-0 u siebie, to on właśnie stanie na Łazienkowskiej do boju z drużyną wojskowych. Zobaczymy, jak ten mecz się potoczy, a tymczasem Korona Kielce 0, Legia Warszawa 1. To już wszystko, moi drodzy, na temat tego weekendu z Ekstraklasą. Czeka nas jeszcze mecz Rakowa Częstochowy z Cracovią Kraków, jednak to w osobnym materiale. Za ten weekend, gdzie wstawiałem dla Was codziennie podsumowanie odnośnie tego, co się działo w poszczególny dzień tego weekendu z Ekstraklasą. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkie mecze podsumowane. Czekamy właśnie tylko na mecz w Częstochowie. Trzymajcie się cieplutko i miłego popołudnia, miłego wieczoru. Cześć!